Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Witam po świętach. Dziękuję za życzenia. Mam nadzieję, że te święta spędziliście spokojnie, w miarę radośnie, na tyle, ile się dało. Wracamy dzisiaj po raz ostatni do naszej tabelki, żebyście sobie uzupełniali powoli. Z tego, co zapowiada ministerstwo, jest możliwe, że wrócimy i to nawet jeszcze w maju do szkół. Dobrze by było, będzie łatwiej dla nas z wystawianiem ocen. Jeszcze jedna rzecz. Do naszej tabelki pokażę Wam, co znalazłem w internecie. Najłatwiej nam będzie odliczać 30 sekund wykonywania danego ćwiczenia. Tabelkę jeszcze raz pokażę, żeby było widać. Ok, jest. Mamy skip A, brzuchy, pompki, które zaraz wykonam, czterotakty. To jest to, co będziecie Wy sprawdzać raz w tygodniu na początku każdego tygodnia. Tam Tymek się z Wami wita. Dzień dobry, witam Was. Zanim przejdę do pompek, zrobimy sobie 3 ćwiczenia. Przypominam, 15 powtórzeń razy 3 serie. Pierwsze ćwiczenie, przyda się nam krzesło. Odsuń się teraz, nie przeszkadzaj. Ćwiczymy mięsień triceps, czyli na tym krześle wąsko łokcie, opieramy nogi do przodu, schodzimy i góra. Czyli pompki szwedzkie, tak, dzisiaj Ci to pokazywałem.
To samo co ja, prawda?
15 razy 3 serie.
Jak się to ćwiczenie nazywa?
Pompki szwedzkie, odsuń się. Drugie ćwiczenie. Podpór przodem. Skręt. I skręt. I ruch do przodu. Pełnych skrętów w jedną, w drugą stronę. Wykonujemy sobie 8, 9, 10 razy. 3 serie. I ostatnie na kolanach, łatwo. W zależności teraz ile macie siły, albo pupa będzie wysoko, albo będzie nisko w linii. Schodzicie łokcie wąsko i góra. To już będzie ciężko zrobić 15 razy, więc 6, 7, chłopcy mogą troszeczkę więcej. A teraz sobie włączymy stoper na telewizorze. 30 sekund poszło. Za chwilę będzie 10 sekund przerwy. I moje 30 sekund na robienie pompek. Ja sobie policzę, wynik zapisze mój syn. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dawno pompek nie robiłem. Zresztą kwarantanna, wiecie, nawet biegać nie wolno, więc ciężko się ruszać.
Koniec,
Zostało mi 10 sekund. Ok. Patrzę na zegar.
Teraz coraz szybciej.
Wiem.
Hop. Hop. To nie jest 30 sekund. Co się dzieje?
To jest chyba tym razem coś mniej. Bo to jest...
No, teraz zobaczymy. 4, 3, 2, 1, go. O!
I teraz szybko jak błyskawica, zanim minie czas. <laughs> Kolejne i to najszybciej jak potrafisz.
Wynik 44. Teraz Tymek sobie wpisze wynik tam na boku. Idź tam, wpisze ten wynik. Tam jest, pisze pompki. I 4.
43.
I ostatnie ćwiczenie z tabelki, czyli nasze czterotakty bez pompek. Czyli mamy góra, hop, zejście, wyrzut. Góra, zejście, wyrzut. I to też wykonujemy przez 30 sekund. Dobra, Tymek wpisał wynik. 44, zgadza się. Jutro wrzucę Wam filmik Tymuś, jak
Mogę wyłączyć?
wykonać ćwiczenia tor przeszkód z prostych przyrządów, które mamy w domu, wykorzystując to, co jest w kuchni. Ćwiczenia dla mamy, dla taty, dla Was również. Do usłyszenia. Pozdrawiam. Powoli uzupełniajcie tabelki. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.